To jest bardzo filozoficzne zagadnienie, zejście z tego świata, odejście. Bo ja wiem, że nie znasz dnia ani godziny, to wiadomo, ale chodzi o to, że miejsce możesz przygotować przynajmniej. Miejsce możesz sobie wybrać jakby, w którym odejdziemy, żebyśmy nie zrobili kłopotu tym, co po nas zostają na tym łez yy, padole. Jak się na przykład chcecie utopić, to gdzieś daleko. Nie tam, żeby pełno ludzi było na plaży, tylko tak, żeby ten krzyż po was gdzieś stanął w oceanie, za, zaznaczył, upamiętnił to miejsce, w którym zostawiliście klapki daleko od ludzi. Ja na przykład byłem teraz na wakacjach, to widziałem takie miejsce, fajne, ładne, tylko że jak sobie pomyślałem, jak ta rodzina biedna pierwszego listopada tam będzie musiała dymać na nogach z tymi zniczami, no to jest kłopot mały. Na przykład jak jesteście motocyklistą, to nie róbcie dzwona gdzieś w centrum miasta, czy gdzieś koło szkoły, czy gdzieś, nie daj Boże, przedszkola. Wiecie, o co chodzi. Koło mojego domu jest takie miejsce i chociaż się mówi, że pod latarnią najciemniej, to pod tą latarnią koło mojego domu, to powiem wam, że już no, nie ma gdzie palić zniczy, ani kasków wieszać na krzyżach. Sobie pomyślałem, że przecież jak ja bym na przykład szedł teraz tym miejscem i nie wiem, pośliznąłbym się w klapku i bym kitę odwalił, no to już moja żona by nie miała miejsca, żeby wcisnąć klapek gdzieś mój tam, żeby upamiętnić moje ostatnie klapnięcie. Zresztą powiem wam, z klapkiem, to ja marzę o tym, żeby znaleźć miejsce, jakbym w klapkach kitę odwalił, gdzie ten klapek będzie, to też pamiętajcie, o Jezu, wam powiem, na wakacjach byłem, się tak przeraziłem, bo zobaczyłem zbiorową mogiłę. O Jezu, tyle klapek, ja mówię, ile ofiar tu było. A potem się okazało, że to nie była zbiorowa mogiła, tylko że oni po prostu poszli na plażę, a nie chcieli se piasku do hotelu nanieść. A najbardziej to trzeba uważać z Japonkami. Zejdziesz w Japonce, a potem y, taka ukrzyżowana Japonka będzie straszyła na plaży y, dzieci.
Jak widzicie przy drodze kaski na krzyżach, to docencie to, że rodzina jednak e, wbiła ten krzyż e, na poboczu. A
Nie próbujcie też się zabić na stoku narciarskim. To by było głupie, bo wbite narty skrzyżowane w stok to jeszcze tam nic, bo to można objechać, ale y, te znicze to problem, bo z jednej strony armatki by napieprzały śniegiem sztucznym, a z drugiej strony znicze by to topiły. To bez sensu jest. Jeżeli kitę na, na stoku chcecie odwalić, to, to powiem wam najwyżej w barze, tam gdzie grzańca pijecie. Tam wypijacie grzańca, odwalacie kitę i oni wtedy na waszą pamiątkę po prostu wmurują w stolik ten, ten kubek, co żeście z niego pili, to wino. I taka pamiątka będzie po was. No ewentualnie jak ktoś jest wiekowy, to jeszcze szczęka powinna tam być sztuczna wmontowana i to by od razu była przy okazji wyjaśniona przyczyna zgonu, że, e, że po prostu Że szczęka wam opadła, jak żeście rachunek zobaczyli na przykład. Miejsce, ale też jest bardzo ważna, żeby wiedzieć godzina zejścia waszego, e, śmierci waszej, amen. Naprawdę godzinę to musicie, zwłaszcza jak jesteście kimś znanym, musicie na godzinę uważać najbardziej. I taka sytuacja hipotetycznie sobie wyobraźcie. Jesteście kimś znanym, na przykład jesteście papieżem i sobie nieświadomie umieracie o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem. To wiecie, jakie będą tego konsekwencje? W Krakowie na osiedlu Ruczaj, e, co wieczór o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem będzie śmiertelny dzwon. Znaczy nie będzie, on, on jest tam cały czas, tylko że o, o, dzwoni, y, o, codziennie o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem. Znaczy nie codziennie, co nocnie dzwoni o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem. I tam teraz na Ruczaju się ludzie burzą, a ja wam powiem coś. A wy docencie fakt, że papież e, o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem zmarł, a nie o drugiej w nocy. I docencie to, że nikt nie każe wam o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem, e, włączać telewizora, oglądać filmów religijnych, ani Radia Maryja włączać. To są tylko dzwony. Marudzą ludzie, że dzieci się im budzą i że się boją dzwonów. No, wielkie mi. Które dziecko śpi o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem? A nawet jak się obudzi i mówi, że się boi, to trzeba go wziąć i pogłaskać po główce. I powiedzieć mu, żeby się nie lękało. Bo księża lubią dzieci. Nawet można powiedzieć, kochają. Mam taki plan, a właściwie testament, czyli taki, taki tes-, testameplan mam, jakbym, jak byłbym był kimś sławnym i wielkim i bym odszedł był o dwudziestej czwartej na przykład, a potem ktoś chciał codziennie, co nocnie czcić moją godzinę odejścia, e, na tamten świat, amen, to ja nakazuję, nie składacie się na dzwony, tylko wy się złóżcie na słuchawki do Silent Disco. I po prostu wszyscy sąsiedzi, którzy zamieszkują miejsce, w którym ja byłem łaskaw opuścić ten, e, rajski padł ziemi, będą dostawać te słuchawki. Bez względu na to, czy się złożyli, czy nie. Z tym, że różnica będzie taka, że ci, którzy się nie złożyli na słuchawki dla mnie, będą po prostu mieli puszczane o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem dzwony. A ci, którzy się złożyli <laughs> na słuchawki, będą mieli puszczane o, o dwudziestej czwartej dzwony piekieł A C D C. Także zostańcie spokojnie z diabłem. Kurde, tylko żeby mi potem nie powiedzieli, że ja satanista. Ja nie, skąd? Ja po prostu tylko słyszałem, ktoś powiedział, nawet ksiądz to powiedział, że diabeł nie śpi. No a jest noc, no to z kim macie zostać? <laughs> Bardzo dziękuję serdecznie i do zobaczenia. Na, do zobaczenia na tym świecie, bo ten świat jest piękny, tylko trochę, trochę dziwny. <laughs> Na razie.